Dzień dobry Państwu. Witam Was. Jest drugiego lipca. Jestem sobie w pasiece u moich pszczółek. Przed chwilką wysłałem, zrobiłem jakiś filmik, jeden z przepięknej pracy pszczół, takiego oblotu. Troszkę pochodziłem po, po pasiece, a teraz zjadłem coś niecoś i kiedy naciskałem zębami na bułkę i przełykałem to pyszne jedzenie, które nam daje nasza planeta, pomyślałem sobie, czy coś pogadamy znowu o pszczołach, o nich, o nich, bo tu jesteśmy w pasiece, one są najważniejsze. Pszczółki są najważniejsze. Jak to było z tą historią? Już krótko mówiłem na, po, na poprzedniej gawędzie o pszczołach. Pszczoły żyły same. Roiły się, przenosiły, zbierały miód, zimowały na tym miodzie, a wiosną znów leciały dalej. <clears throat> Świetnie dostosowane do warunków. Opanowały lot, czyli przemieszczanie się w powietrzu. Najlepszy sposób przemieszczania się, nie ma lepszego. No i wszędzie są rośliny, które chcą zapylenia, które dadzą papusiu. Otworzą swoje płatusie i wysuną pręciki z pyłkiem i słupki ze słodkim nektarem. Iście yy, tacy, no, ciekawi ci pszczołowie. Opanowały powietrze, mają wszędzie, wszędzie jedzenie. Ot przygoda dla nich się działa. Kiedy zostały udomowione, czyli krótko mówiąc, kiedy pojawił się człowiek, to pszczoły traciły część miodu na zimę i nie przeżywały. Człowiek nie był wtedy na tyle mądry, choć myślę, że doświadczeni bartnicy wiedzieli, ile pszczołom można ująć plastrów z dziupli, w których najpierw mieszkały, aby przeżyły zimę. Taki bartnik z czasem zaczął robić barcie. Zaczął poszerzać i otaczać korą zbyt obszerne dziuple, żeby w ten sposób chronić przed szkodnikami. Zaczął wieszać kłody, które bujał wiatr, żeby niedźwiedź nie mógł tym pszczołom zrobić Stalingradu. Bartnik brał miód, brał wosk, ale bartnik zaczął budować barcie, zaczął wydrążać pnie i wieszać je wysoko yy, na drzewie, na linie, tak, żeby niedźwiedź nie miał do tego dostępu. Można powiedzieć coś za coś. Ty mi dajesz miód, ja ci przygotowuję mieszkania i pilnuję, żeby nie zostały zniszczone przez niedźwiedzia. Ot taka symbioza. Ale pojawiły się czasy nowożytne. Zniknęły bory. Czy widzieliście kiedyś bór? Ja miałem tą przyjemność, że widziałem. Widziałem bór dębowy w swoim życiu. Ostatnią dąbrowę w Kieleckim pod Przedborzem. Ostatnia dąbrowa. I była tam długie lata. Długie lata w tej dąbrowie zbieraliśmy piękne borowiki. To był cudowny ekosystem. Cudowny, zrównoważony ekosystem. Dęby, które tam stały, miały po dwa i po dwa i pół szerokości na dole. I były oddalone od siebie o siedemdziesiąt pięćdziesiąt metrów, albo jeszcze powyżej stu. Na całym obszarze, gdzie okiem sięgnąć, takich wielkich dębów było góra sto dwadzieścia. Pomiędzy nimi strzeliste, rosochate sosny, lipy i krzewów, mrowie krzewów. Mrowie krzewów i owoców najróżniejszych na tych krzewach. Dziś już tych krzewów nie widzę i tych lasów. Tak. W takiej dąbrowie mieszkały sobie pszczoły. Gdzieś w dziupli zapylały okoliczne krzewy, dzięki czemu, biorąc pyłek i miód, mogły przetrwać zimę. Ot po prostu żyły sobie w naturze jak królowie. A później człowiek je udomowił. Jak przyszedł wiek dziewiętnasty, zwłaszcza jego koniec, najbardziej naukowo rozwijający się wiek, praktycznie biorąc z poziomu y, tępego niewolnika z początkami technologii w wieku dwunastym, w szesnastym przeszliśmy już do nowoczesnego społeczeństwa, które kierowało się logiką, sensem, Rozwój szedł bardzo szybko. dziewiętnasty wiek, koniec dziewiętnastego wieku pojawia się ul ramowy. Ktoś wpadł na pomysł, że jeżeli powiesi w skrzynce patyki, to wpuści tam pszczoły, to one na tych patykach robią uszy. Robią uszy, czyli popularnie zwane uszami, oczywiście plastry wosku. Był ul słowiański, najróżniejsze ule były. Te ramki oscylowały od pół metra do trzydziestu centymetrów. Były długie, były zaokrąglone, różne rzeczy robili ludzie. I do tej pory niektórzy pszczelarze twierdzą, że wymyślają swój własny ul. Natomiast ja chciałem opowiedzieć o czymś, jako przedstawiciel świata nauki. Chciałem powiedzieć o tym, że w Francji żył pan Dadant w dziewiętnastym wieku i zajmował się właśnie pszczołami. I on postanowił zbudować ul dla pszczół w taki sposób, żeby życie tych pszczół w tym ulu było takie, czyli krótko mówiąc, żeby ul miał takie rozmiary, jak optymalnie potrzebuje pszczoła w przyrodzie. Aby to stwierdzić, zbierał całe gniazda pszczele, rysował je, fotografował i księgował. Konsultował z innymi naukowcami, pszczelarzami i po wielu, wielu latach opracowano ul Dadanta. To jest ul, który ma ramkę prawie pół metra na trzydzieści centymetrów. czterdzieści trzy i pół centymetra na trzydzieści. Jest to bardzo duża ramka i bardzo obszerny ul, ale pan Dadant zaobserwował, że właśnie w przyrodzie i w dużych, za bardzo obszernych dziuplach, jakby one, że i w dużych, i w małych dziuplach pszczoły budują inaczej. Jeżeli mają obszerną dziuplę, to budują plaster nie szerszy niż czterdzieści pięć centymetrów i nie dłuższy niż trzydzieści. To mu podsunęło pomysł, żeby nie robić ramki większej niż ten kształt plastra, który spotykał wszędzie w obszernych dziuplach. W ten sposób powstała rama czterdzieści trzy i pół na trzydzieści centymetrów, później nieco zmodyfikowana o kilka centymetrów, jeżeli chodzi o jej głębokość, czyli nie miała pełnych trzydziestu, tylko dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem centymetrów, czasami dwadzieścia osiem. To oscylowało o kilka centymetrów. Krótsza była ta ramka. Dlaczego? Dlatego, że krótsza ramka poprawiała jej operatywność, bo stawała się lżejsza.
I co drugie jest ważne, podniosła dno ula tak, że wianki, wianki miodu, które znajdują się zawsze nad czerwiem, idealnie pasowały do nadstawki. Także po odebraniu nadstawki ilość miodu na plastrze nie była w postaci wianka, tylko w postaci dwóch narożników miodu. W ten sposób pan Dadant uzyskał, moim zdaniem, niezaprzeczalnie najlepszy ul w historii. Dziś ul Dadanta jest rzadko stosowany. Został wyparty przez polski ul wielkopolski, który bardzo przypomina Dadanta, ale jest krótszy z każdej strony o parę centymetrów. Ramka ula wielkopolskiego to jest trzydzieści sześć centymetrów na dwadzieścia pięć centymetrów, czy na dwadzieścia siedem. Dokładnie nie pamiętam. Ramka ta jest dużo mniejsza w stosunku do ramki Dadanta. I kiedy jest zaczerwiona, nie widać wyraźnie kuli czerwiu, tylko wręcz mocne zaczerwienie sprawia, że cała ramka z obu stron, wszystkie komórki są zaczerwione czerwiem. Tak bardzo mocno czerwią matki w ulach wielkopolskich, że zapełniają cały plaster. Czyli nie ma owalu, takiego jak naturalnego w przyrodzie, tylko wypełnione są wszystkie komórki. Cała kwadratowa ramka jest zaczerwiona. Moim zdaniem nie jest to zbyt doskonałe, ale ul wielkopolski ma jedną wielką zaletę, że można w nim operować trzema korpusami ramek. Że zaglądanie, rozbieranie poszczególnych ramek, aby y, sprawdzić stan czerwiu, aby y, poddać węzę, czy wprowadzić inne czynności pszczelarskie, nie zagląda się do całego ula, nie rozbiera się, tylko podnosi się jeden korpus, drugi, trzeci, odstawia na bok i zagląda do tego jednego, jedynego, w którym jest problem. Później się ul zestawia, koniec przeglądu. Czyli nie rozbiera się całego ula, nie wyjmuje się wszystkich ramek, tylko operuje się korpusami. Trzema, góra czterema. To jest przewaga ula wielkopolskiego. Chciałbym powiedzieć, że zawsze miałem pragnienie powrotu do ula Dadanta.
Z nim się zżyłem, zaczynałem na słomianych ulach Dadanta od Wacława, mojego przyjaciela, <clears throat> pszczelarza i, <clears throat> i patrioty. Yy, tylko czerwonego patrioty, dobrego człowieka, czerwonego patrioty, takiego burżuazyjnego yy, patrioty. Yy, on dał mi słomiane ule. Ja miałem naprawdę źle w głowie, że ja się tych uli pozbyłem gdzieś tam na pewnym etapie. Słomiany ul. Słomiany ul, miałem je cztery i świetnie chowały się pszczoły w tym, w tym, w tym Dadancie. Dodawało się nadstawkę, która miała połowę wysokości ramki, czyli piętnaście, szesnaście. Tam pszczoły zbierały nad, nad czerwiem miód, a ponieważ czerwiu było zawsze dużo w tym ulu, bo on jest obszerny, a więc i produkcja miodu większa. Dziś ten ul Dadanta jest zapomniany właśnie na rzecz uli korpusowych, ula wielkopolskiego czy ula ostrowskiej. Ul ostrowski jest to z kolei ramka wielkopolska, krótsza o dwa centymetry. Można powiedzieć, że korpusy są nieco płytsze. Łatwiej jest z nimi operować w warunkach polskich, zwłaszcza przy chłodnej pogodzie. I to chyba na dzisiaj tyle, co chciałem powiedzieć. Dzionek się nachylił. Pszczółki będą szczęśliwie zbierały sobie miodek lipowy, a ja zajmę się domowymi sprawami. Pozdrawiam Was, moi mili. Przesyłam Wam moją przyjaźń i przychylność, czego i od Was sobie serdecznie życzę. Jeżeli ktoś sobie życzy, to czekam w mojej pasiece na odwiedziny. Jeżeli ktoś sobie życzy, proszę się ze mną skontaktować i mnie odwiedzić. Będzie mi bardzo miło poznać kogoś, kto kocha pszczoły. Wszystkiego dobrego.